Siema mordeczki. Słuchajcie, widzę, że są duże dymy z hejtem w Polsce i z sądownictwem. A powiem wam, jak działa sądownictwo w Polsce. W styczniu 2019 weszli funkcjonariusze w niekompletnym jakby uniformie, bo porozpinane guziki, bez czapek, bez niczego, nie pokazali odznaki, weszli do kasyna, gdzie każde wejście do kasyna musi być odnotowane. Wyciągnęli mnie, skatowali mnie w 12, hejtowali mnie, wyzywali mnie od pedałów, od cweli, od chujowych zawodników, od totalnego gówna i powiedzieli, dojedziemy cię. Tak działa państwo? A teraz to najlepsze. Przyjechał pan z karetki i stwierdził, że pokuje mi igłami, że wpierdoli mi jakieś kurwa bakterie. Oczywiście nie, ja kłamię. Nie zbadali mnie. Nie zbadali mnie w szpitalu, chociaż błagałem, że mam skręcony kręgosłup. Powiedziałem, że boli mnie strasznie głowa, bo zostałem skatowany. Nic mi nie pomogli. A wiecie, jak działa sądownictwo? Dostałem 3000 kary. Wiecie za co? Nie mieli dowodów, żadnych dowodów, bo mówią, że mają nagrania.
Dla mikrobiomu? Nie wiem, co to jest. To żywa warstwa.
I dlatego trzymali mnie 36 godzin i dlatego mnie katowali, dlatego mnie hejtowali i powiedzieli, że uraziłem policjantów, bo oplułem im buty, jak mnie katowali. Tak działa sądownictwo? I co? I od stycznia to wiadomo. A politycy? Ja ukradłem mniej, ten ukradł więcej. Ci zaczęli kraść, to ja kradłem dalej. Ci latali, to ja latam. No kurwa! To jest Polska? O taką Polskę walczył mój dziadek? Dlaczego nie chcą ujawnić nagrań, jak mnie katowano, hejtowano? Dlaczego tego nie pokazują? Tak działa prawo w Polsce? Teraz Morawiecki nazwał się Batmanem. To powiem wam jedno. Teraz poznacie Jokera.
Ze mną online. Płacę Visa.
Fajny wilk? Patrzcie, co tu jest napisane. Freedom. Nie wiem, wy na pewno nie widzicie. I powiem wam jedno. Źle trafiliście. Bo 18 września mam sprawę sądową i każdy z funkcjonariuszy, który kłamał, trafi na wariograf. Nawet ja to opłacę.
Bo dla mnie ten sąd, adwokaci, sędziowie, co, jeżeli sędzia dzień wcześniej miał dobrą imprezę, siedzi i nie ogarnia, to ja mam takiemu człowiekowi na przykład wierzyć? Człowiek, który innych hejtuje, ja mam takiemu człowiekowi wierzyć? Sądy są dla bogatych, bo jeżeli biedny, na przykład ktoś w fakcie napisze o tobie źle. Jeżeli masz pieniądze, możesz się z nimi sądzić. Jeżeli nie, to nie. Ja się sądziłem z faktem. Wygrałem chyba 30 tysięcy i wiecie, co fakt zrobił? Złożył do prokuratury doniesienie na mnie, że umowy, które przedstawiłem wtedy w sądzie, prawdopodobnie są podrobione. I 3 lata mnie ganiali po sądach. 3 lata, oczywiście wygrałem. Ale zobaczcie, jak działa prawo. Bogaci mogą, biedni nie mogą. Bogaci mogą wszystko, biedni nie mogą nic. Play bierze do reklam samych celebrytów. Ciekawe, skąd mają na to pieniądze. Ja powiem, skąd mają pieniądze. Oszukiwali mnie, gdzie mam na to dowody, że ich konsultanci źle mnie informowali. A Play zablokował mi numery, bo nie zapłaciłem rachunków, ale na 2 miesiące zablokowali mi numery, które miałem, nie wiem, z 15 lat i prowadziłem swoje biznesy. Zablokowali mi, a za to chcą całą kwotę, żebym im zapłacił. Czyli zablokowali mi, ale płać. Dlaczego? Bo jest tak w umowach. A wiecie, jak są umowy skonstruowane w Polsce? Sami dobrze wiecie, jak są umowy skonstruowane. Wszystko robione jest przeciwko człowiekowi, bo system jest napisane. Internet bez limitu. A małymi literkami, kurwa, ledwo widać. Jak ktoś ma wadę wzroku, 10 giga to jest nieskończoność. A później będziesz jak Kubica zapierdalał taczką.
Nie tylko do lekarzy psychiatrów.
I powiem wam jedno.
Korzysta z coraz popularniejszych
O! Psychoterapeuci.
który z założenia powinien być absolutnie bezpieczny, zdarzają się także nadużycia. Co więcej,
Powiem wam jedno. Hejt powoduje to, że człowiek popada w depresję. Później się uzależnia od leków i żyje w internecie. Lajki, suby. Ludzie, coś wam powiem. Popierdoliło się ludziom w głowach i to nie mi. Bo moja to była gra. Ja udawałem. Wychodziłem do ludzi, prosiłem, żeby mi pomogli. Udawałem żebraka, a ludzie do mnie spierdalaj. To jest Polska? To jest naród, o który mój dziadek walczył? Mój dziadek walczył w drugiej wojnie światowej, a niedługo będzie trzecia wojna światowa, bo ludzie zamiast ratować ziemię, biją się o stołki i jakieś złoto. Złoto! Złoto! To zło. Sama odpowiedź. Morawiecki nazwał się, że on jest jak Batman, kurwa. To teraz poznasz Jokera.